Witajcie! Wiele legend świata opowiada o gigantach, wielkoludach i tytanach. Często można ich spotkać w baśniach i mitach. Zadziwiają fenomenalnym wzrostem i zachwycają niezwykłą siłą. Ale ponadprzeciętnie wysocy ludzie istnieją naprawdę. Niestety nie wszyscy rozumieją, co gigantyzm oznacza dla zwykłych śmiertelników. W dzisiejszym odcinku opowiemy wam, gdzie mieszka najwyższy człowiek na świecie i jak mu się żyje wśród zwykłych ludzi. Zeng Yinglian przeszła do historii jako najwyższa kobieta. Możliwe, że na świecie istniały wyższe dziewczyny, ale informacje o Zeng Yinglian są oficjalnie i wiarygodnie udokumentowane. Wiadomo, że miała 248 cm wzrostu. Była tak wysoka i duża, że długość jej dłoni wynosiła 25 cm. Wyobraźcie sobie, ile to jest. Ta niezwykła dziewczyna urodziła się w 1964 roku i zaczęła wyróżniać się wzrostem niemal od kołyski. Już w wieku 4 lat przekroczyła metr, a w wieku 13 2 metry. Chinka osiągnęła rekordową wysokość w wieku niecałych 17 lat, 248 cm i zatrzymała się na tym poziomie. Co prawda niektórzy uważają, że pomiary nie są prawidłowe. Zeng w rzeczywistości cierpiała na ciężką skoliozę. Na zdjęciu widać, że zawsze chodziła jakby pochylona do przodu. Niektórzy uważają, że gdyby udało jej się wyprostować, z pewnością przekroczyłaby granicę 2,5 metra. Niestety życie Zeng było krótkie, dziewczyna nie dożyła 17 lat. Niestety w przypadkach gigantyzmu tak się czasem zdarza. Ale 248 cm wzrostu oczywiście nie jest rekordem. Nawet Zeng byłaby niska w porównaniu z rekordzistą wszechczasów, Robertem Wadlowem. Według Księgi Rekordów Guinnessa jest on najwyższą osobą w historii. Trudno w to uwierzyć, ale Wadlow miał 272 cm wzrostu, czyli był o cały metr wyższy od wielu z nas. Ważył też sporo, prawie 200 kg, ale ze względu na swój kolosalny wzrost wcale nie wyglądał grubo. Roberta nazywano Walton Giant od miasta w USA, w którym się urodził. Do czwartego roku życia Robert był zupełnie zwyczajnym dzieckiem, ale potem nagle zaczął rosnąć jak na drożdżach. W wieku 8 lat urósł do 188 cm, a w wieku 10 lat osiągnął prawie 2 metry wzrostu i 100 kg wagi. Istnieją stare nagrania 12-letniego Roberta, na których widać, jak chłopak jest duży. Ponieważ jednak nie ma żadnych zdjęć z tego okresu w jego pełnym wzroście, trudno uwierzyć, jaki naprawdę był wysoki i ciężki. To oczywiście nie wszystko. Wadlow nie przestał rosnąć przez całe życie. W wieku 21 lat miał 262 cm wzrostu i ważył 223 kg. Ale rok później trochę schudł, ale jednocześnie urósł o kolejne 10 cm.
Przyczyną tej anomalii jest guz przysadki mózgowej i akromegalia. Dlatego Robert nie mógł przestać rosnąć. Ustanowił rekord nie tylko wzrostu. Miał też na przykład największy w historii rozmiar stopy 47 cm, a także gigantyczne dłonie. Ich długość od nadgarstka do czubka środkowego palca przekraczała 32 cm. Niezwykłe rozmiary Roberta przyniosły mu nie tylko ogromne uznanie i sławę, ale także wiele problemów zdrowotnych. Giant zmarł w wieku 22 lat w wyniku infekcji. Co ciekawe, najwyższy człowiek w historii wyróżnia się nawet po śmierci. Jego pomnik na cmentarzu jest dwukrotnie wyższy od standardowego. Ale zostawmy smutne rzeczy, przejdźmy do żyjących rekordzistów, którzy obecnie zadziwiają świat. Pierwsza w kolejce jest Rumeysa Gelgi. To dziewczyna z Turcji, od kilku lat uważana za najwyższą na świecie. Jej wzrost wynosi 215 cm. Oczywiście to niewiele w porównaniu na przykład z Zheng Yinlian, która była prawie 35 cm wyższa, ale to i tak bardzo dużo. Póki co nie ma innych kandydatek do pobicia współczesnego rekordu. Ponadto dziewczyna może pochwalić się innymi rekordami. Rumeysa ma najdłuższe dłonie wśród kobiet, 24 cm, najdłuższe środkowe palce, 11 cm i najdłuższy kręgosłup, prawie 65 cm. Niezwykłe rozmiary 26-letniej obecnie Rumejzy są skutkiem choroby genetycznej zwanej zespołem Weavera. Ta rzadka cecha charakteryzuje się nagłym i nadmiernym wzrostem, a także innymi powikłaniami. Na przykład Rumeysa ma bardzo niski i nienaturalny głos.
Also, being the only woman with that kind of height.
Prawie cały czas porusza się na wózku inwalidzkim, ale chodzić może tylko za pomocą chodzika i to niezbyt długo. Napotyka też na wiele utrudnień w życiu codziennym, na przykład ma kłopoty z podróżowaniem jakimkolwiek środkiem transportu. Jednak w listopadzie ubiegłego roku po raz pierwszy poleciała samolotem. Rekordzistka leciała na brzuchu, a specjalnie dla niej z samolotu usunięto 6 rzędów siedzeń. Turcja może poszczycić się kolejnym mega rekordzistą. Sultan Kusen jest obecnie najwyższym mężczyzną. Jego wzrost wynosi 251 cm. Sultan, obecnie 40-letni, podobnie jak Wadlow, cierpi na guz przysadki mózgowej. Choroba co prawda nie dopadła go tak wcześnie. Sultan zaczął szybko rosnąć dopiero w wieku 10 lat. Na szczęście udało mu się pomóc, gdy mężczyzna skończył 28 lat. Po wdrożeniu koniecznego leczenia przestał rosnąć, co uchroniło go przed kolejnymi problemami. Podobnie jak inni giganci, Sultan mówi bardzo cicho, a czasem nie do końca zrozumiale.
Ülkemize barış, huzur, kardeşlik, Mutluluk, beraberlik getirmesi dileğiyle.
Porusza się w pełni jedynie o kulach, do zwykłego samochodu praktycznie nie wsiada. Sułtan również musi się natrudzić, aby dostać ubrania odpowiedniego rozmiaru. Ponadto ze względu na ogromny wzrost nie mógł ukończyć szkoły średniej i został zmuszony do zajęcia się rolnictwem i prowadzeniem domu. Pod tym względem Turek ma ogromną przewagę. Jak sam mówi, może z łatwością ścinać wysokie drzewa w ogrodzie i z łatwością potrafi wymienić każdą żarówkę. A teraz zapraszamy Was do poznania innych ludzi o niezwykłych cechach, którzy żyją wśród nas. Mohamed i Huda Shetata to niezwykłe rodzeństwo z Egiptu. Oboje są sportowcami. Ta dwójka ma aż 5 rekordów, więc przypadek ten naprawdę można nazwać nietypowym. Po pierwsze, oboje wyróżniają się wzrostem. Zarówno Muhammad, jak i Huda są wysocy. W sumie mają 414 cm, czyli prawie tyle samo, co słynny londyński piętrowy autobus. Ale co ciekawe, Mahomet na przykład może pochwalić się największą dłonią na świecie. Długość jego lewej dłoni od nadgarstka do czubka środkowego palca wynosi 31,3 cm, czyli w przybliżeniu tyle, co duży talerz obiadowy. Mohamed ma również największą rozpiętość ramion 250 cm, czyli niewiarygodnie dużo. Jego siostra również trafiła do Księgi Rekordów Guinnessa. Po pierwsze ma największe stopy. Długość prawej przekracza 33 cm. Po drugie, podobnie jak jej brat, ma imponującą rozpiętość ramion, nieco ponad 236 cm i wreszcie ma ogromne dłonie. Rekordowy może być nie tylko rozmiar dłoni, stopy czy sam wzrost, ale nawet głowa. Kolejny rekordzista charakteryzuje się niezwykłą wielkością swojej głowy. Co najciekawsze, to najmłodszy bohater naszego odcinka. Mowa o 7-miesięcznym chłopcu ze stanu Rapur w Indiach. Od pierwszych dni życia dziecko cierpiało na hydrocefalię, czyli wodogłowie. Mówiąc najprościej, ma to miejsce wtedy, gdy w głowie gromadzi się płyn. Na zdjęciu wyraźnie widać, że jest tu go za wiele. Mówiąc dokładniej, niemal 4 litry nadmiarowego płynu. Z tego powodu głowa chłopca spuchła do niewiarygodnych rozmiarów. Jej obwód wynosił prawie metr, a samo dziecko wyglądało jak kosmita. To niecodzienny przypadek, niepowtarzalny, a nawet przerażający. Historia ta ma dobre zakończenie. Dziecko zoperowano, nadmiar płynu z głowy odpompowano, a chłopiec trafił na leczenie. Dzięki temu w ciągu kilku lat całkowicie wyzdrowiał i zaczął wyglądać zupełnie normalnie. Z reguły duży wzrost nie sprzyja gigantom i jest przyczyną wielu niedogodności, jednak w przypadku Mortezy Merzada jest trochę inaczej.
Dzięki swojej osobliwości mężczyzna został wielokrotnym mistrzem świata. Ten Irańczyk jest najwyższym człowiekiem w swoim kraju, a także najwyższym paraolimpijczykiem w historii. Uprawia grę w siatkówkę na siedząco. Pomysł jest prosty. To to samo co siatkówka, tylko siatka zwisa niżej, a osoby z problemami narządu ruchu grają w nią na siedząco. W tej grze wyróżnia się Morteza, ponieważ jego prawa noga jest o 15 cm krótsza od lewej. Cierpi on także na akromegalię, dlatego jego wzrost wynosi 246 cm. Morteza z powodzeniem radzi sobie na zawodach, z łatwością blokuje ataki i zdobywa punkty. Dwukrotny triumfator Igrzysk Paraolimpijskich w Rio w 2016 i Tokio w 2021. Ta dziewczyna też gra znakomicie w siatkówkę i to klasyczną. Sukcesy w tej grze zawdzięcza niesamowitemu wzrostowi. Oto Maki Karin z USA, jedna z najwyższych dziewcząt na świecie. Jej wzrost wynosi 208 cm. Główną cechą Maki są jej nogi, których długość wynosi 135 i 134 cm. Najdłuższe nogi wśród wszystkich kobiet na planecie. Teraz Maki ma 20 lat, więc jest szansa, że jeszcze trochę podrośnie i jeszcze bardziej odskoczy od swoich najbliższych konkurentów. W przeciwieństwie do poprzednich bohaterek dzisiejszego odcinka, Maki na nic nie choruje i nie ma żadnych specjalnych cech ciała. Po prostu miała szczęście, jeśli chodzi o genetykę lub też pecha. Maki wcale nie jest łatwo żyć z takimi nogami i w ogóle z takim wzrostem. Często uderza się o przedmioty, ma trudności z wejściem do samochodu i znalezieniem ubrań. Ponadto często była prześladowana i wyśmiewana w szkole. Ale najgorsze już za nią. Maki już dawno przestała martwić się zastraszaniem i hejterami i wzywa wszystkie wysokie kobiety, aby były dumne ze swojego niezwykłego wyglądu. Jason Hernandez. Wyjątkowość tego mężczyzny jest także związana z jego nogami, a raczej stopami. Jason ma największe i najdłuższe stopy na całym świecie. Pod tym względem pokonał nawet sułtana giganta z Turcji. Jego stopy mają ponad 40 cm długości, a rozmiar buta to 57. Wenezuelski gigant od dzieciństwa zdawał sobie sprawę, że ma wyjątkowe stopy, a w wieku 14 lat przyszło mu do głowy, że ma szansę ustanowić rekord. I tak się stało. Podobnie jak w przypadku innych naszych bohaterów, Jason nie jest do końca zachwycony swoją wyjątkowością. Na przykład nie może kupić butów w zwykłym sklepie, musi je zamawiać. Co więcej, buty dla niego robi ta sama osoba, która szyje je dla sułtana. Ale zanim znalazł takie rozwiązanie, w rodzinnej Wenezueli nie mógł znaleźć dla siebie nic odpowiedniego. Dlatego często był zmuszony chodzić boso lub nosić sandały wykonane ze starych opon i tkanin. Na szczęście teraz nie ma takiej potrzeby. Zatem Jason po prostu cieszy się ustanowieniem rekordu i życiem.
I to wszystko na dziś. Łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce.